Hej, hej, dobry wieczór, bo dzisiaj niedzielny wieczór. No to co, zaczynamy kolejny odcinek. Ja się tylko tu na czacie przywitam. No i możemy iść dalej. Figurka ta już jest wam znana, bo tutaj to mini biało. <laughs> Ej, ja sobie zbudowałem figureczkę. Oczywiście tutaj wśród tej swojej sceny, jaką tutaj utworzyłam. No i zapraszam Was na kolejny odcinek, w którym zaprezentuję, ale nie figurki, kolejną parą figurek, jakąś tam kolejną z tej mojej kolekcji, tych moich plansz i tego wszystkiego. Chciałem Wam zaprezentować, pokazać sobie tak jakby troszkę dalej. Przerwałem, jak teraz tego nie widzicie, kiedy ja nagrywam na żywo figurki, to pokażę Wam, kilka razy wam pokazywałem na zdjęciach, ale pokażę Wam tutaj teraz to ja. O, idziemy, jedziemy, jedziemy w górę, o właśnie. To jest ta moja ściana figurek. O, tych takich tych prostych figurek, z których właśnie codziennie zabieram jakąś jedną parę. Jeszcze tu kamera zobaczymy. Zabieram jakąś jedną parę i wam tutaj demonstruję. Demonstruję wam, demonstruję wam tą wielką ścianą, przed którą sobie czasami siadam i oglądam. No i jestem dumny ze swojej kolekcji. Tutaj widzicie figurki niepowtarzające się, bo ja zawsze mówiłem, że mam figurki część takich i część takich. Tutaj macie figurki niepowtarzające się, bo te powtarzające się będą na innej planszy, ale o tym innym razem. W każdym bądź razie tak to się prezentuje, ta moja wielka kolekcja. Tutaj jest około 700, chyba 690, bo ze 30 brakuje. Brakuje dwie, no co zresztą tutaj widać, o tutaj. O właśnie, widać właśnie te braki, ale myślę, że do końca roku, następnego roku oczywiście, uda mi się to uzupełnić, bo już Parę tułowi mam na oku. Parę tułowi znalazłem takich ciekawych, które może sobie właśnie wykorzystam. Ale zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać, prezentować. Moja kolekcja, która właśnie tych takich najprostszych figurek, przypomnę, no że to jest taka, są to tacy fani danej serii, no bo tutaj mamy z danej serii jakiś tam tors. O seriach myślę, że pogadam sobie innym razem. Na razie chciałem wam pokazać, zaprezentować całą tą planszę, że tak powiem, całą tą ścianę właśnie z moimi figurkami. No i przy okazji was zapraszam do komentowania, do dyskusji, do lajkowania, do subskrypcji i do udostępniania, to coś tam jeszcze wielkiego mogę tutaj powiedzieć. No to tak, czas sobie leci. Popatrzcie sobie jeszcze na tą moją wielką kolekcję figurek, bo zaraz wrócimy do naszej małej planszy. No i będę mógł wam powiedzieć, że życzyć wam wszystkiego dobrego, miłego wieczoru, dobrej zabawy, oczywiście przy klockach i zapraszam częściej na mój kanał. Hej, hej!